Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie zwalczajcie zła złem. To jest taka prawda, która bardzo wyraźnie ujawniła się w życiorysach męczenników. Ludzi, którzy mogli walczyć, mogli się bronić, ludzi, którzy mogli przyjąć metody swoich prześladowców, a jednak odważyli się być podobni do Jezusa Chrystusa, baranka, który bez skargi, bez głosu wydał się na ukrzyżowanie. Wiemy dzisiaj z perspektywy, widzimy to, że są zwycięzcami, nie tylko zwycięzcami w sensie moralnym czy teologicznym, ale zwycięzcami także dlatego, że ci, którzy nie zwalczali zła złem, lecz dobrem, dużo bardziej przysłużyli, przy, przysłużyli się historii świata, e, historii ludzkości, niż ci, którzy podnieśli e, broń, e, niż ci, którzy przyjęli metody swoich wrogów. Jest to bardzo trudna i wymagająca prawda. Jest to wołanie o heroizm, ale przecież w życiu chrześcijańskim tego wołania o heroizm jest naprawdę dużo. Do zobaczenia jutro.